Cześć, witam Was po raz kolejny na moim kanale i dziś, w dzisiejszym odcineczku tak właściwie, zajmiemy się kopytkiem, czyli FVM 304. Już było kilka, znaczy nie kilka, był jeden film na temat tego pojazdu, dlaczego warto go mieć sobie w garażu, żeby coś tam sobie nim pograć, ale wydaje mi się, że możemy to poruszyć jeszcze raz, jeżeli chcecie. Też zwróćcie uwagę, że moja załoga niestety nie nadaje się na ten czołg, czyli po prostu jest ona z Conquerora GC i niby Conquerora nie mam w garażu, ale jednak wolę tą załogę sobie trzymać, bo zapewne kiedyś będę sobie tego Conquerora odkupywał i wtedy po prostu będę sobie tą załogę tam przerzucał, a ta będzie po prostu sobie tak na niepełnych procentach, przez co trochę wolniej strzelamy, trochę mamy mniejszą celność i tak dalej. To może nie jest takie super do pokazywania wam tego czołgu, no ale niestety nie mam takiej typowej załogi na to, żeby sobie po prostu ich gdzieś tutaj pozamieniać. Nie mam takiej typowej załogi na FV 304, choć warto by było mieć taką zabawkową załogę, ewentualnie właśnie sobie ją tam gdzieś przeszkalać. No niestety nie jest to pojazd premium, więc nie możemy tej załogi przerzucać sobie za darmo, trzeba by tutaj wydać sobie kaskę. Tak jak możemy zobaczyć, jeżeli ja bym chciał przekwalifikować, no to musiałbym wydać te 100 tysięcy. Teoretycznie też żadna kwota, więc możemy sobie to w ramach odcineczka zrobić, żeby ta nasza załoga była troszeczkę, troszeczkę lepsza. No to jak widzicie, teraz już te wszystkie parametry zaczynają sobie gwałtownie schodzić w dół, mimo tego, że i tak jeszcze muszą one się doszkolić, czyli muszą po prostu nabić sobie tego expa, żeby w ogóle była możliwość zejścia do tych najniższych wartości. No ale co, wejdźmy sobie do bitewki, tam sobie jak najbardziej porozmawiamy o tym, dlaczego FV304 jest taką fajną artylerią, która jest w pewien sposób bardzo toksyczna dla nowych graczy, zwłaszcza jeżeli gramy właśnie my nią, gdzie już troszeczkę tych bitewek mamy sobie zrobionych. No bo jeżeli ja już wiem, jak ta arta gra, wiem, jak mniej więcej to ma latać i jak się tą artą zachowywać, odnajdywać w polu bitwy, no to przy naszym przeładowaniu, które tam wynosi w granicach 11 bodajże sekund, no może być to problematyczne dla nowych graczy, którzy sobie wchodzą do gierki, jadą sobie jakimś wolnym czołgiem albo niewyekspionym czołgiem i nagle okazuje się, że spadają im z nieba pociski, które jeżeli nie mają, ktoś nie ma bardzo dobrej załogi, ktoś ma jakąś fatalną załogę, dopiero zatrudnioną, gra pierwszą bitwę na tej załodze, to może się nawet skończyć tym, że nie zdąży naprawić gąsienicy, żebyśmy my mogli go tutaj wypuścić sobie do grania. Widzę, że dość długo szuka bitewki. Raczej no jest 20 tysięcy graczy na tym serwerze, na którym ja jestem, czyli na EU1.
No mimo tego gdzieś tam nie odnalazło nam tego tak szybko. No ale mam bitewkę na ósemki, mapka nawet dobra. Proszę nie stać na linii strzału, taką mam misyjkę, tak właściwie to już mogę sobie wyłączyć, bo jak wiecie, ja już te wszystkie czołgi mam. No ogłuszenia niestety na szóstce nie zrobimy. No właśnie, ładujemy niecałe 11 sekund. Tak jak widzicie, z dosyłaczkiem, z wentylacją oraz cichym układem. Ten cichy układ według mnie bardzo fajnie tutaj działa. Z tego względu, że my jesteśmy artylerią, która nie ma dużego zasięgu strzału. Czyli my gdzieś tam mamy problemy, żeby sobie dostrzelić na całą mapę, gdzieś musimy sobie podjechać, co nie jest takie łatwe. Spójrzcie sobie na to, że jeśli ja zrobię tak, to nie jestem w stanie dostrzelić na tą górkę. No a jednak już stoję, można powiedzieć sobie, nie w krzakach standardowo gdzieś z tyłu, tylko jednak już byłem dość, dość blisko. I właśnie tą artylerią musimy sobie podjechać. Jest ta artyleria bardzo, bardzo szybka, bo jeździmy sobie, zobaczcie, że ponad 60 na godzinę. No i dojeżdżamy sobie, załóżmy tutaj, bo tutaj mamy taki nasyp, który nas od tej górki zasłoni i teraz będziemy już w stanie sobie strzelać. Tak jak widzicie, skupiamy w miarę szybko, jak na to, że moja załoga jeszcze nie jest w pełni gotowa. I możemy sobie naprawdę celnie strzelać i bardzo często. Tutaj brakuje mi widełek, ale możemy sobie delikatnie się przesunąć. No wiadomo, że ten pierwszy rozjazd na tych, powiedzmy, niższych tierach też nie jest taki fenomenalny. Zawsze gdzieś tam ktoś będzie szybko dojeżdżał, ktoś będzie właśnie grał jakimś lajcikiem takim. No i zobaczcie teraz, ja sobie skupiam na spokojnie, praktycznie cały czołg wchodzi nam tutaj w zasięg tego wszystkiego. No niestety kolega idealnie wyczuł moment, żeby się poruszyć, więc my niby mogliśmy sobie strzelić, ale czy było warto? Raczej mi się nie wydaje. Teraz pytanie, co ten kolega będzie chciał sobie tutaj zrobić? No bo tak naprawdę nasi go tutaj za chwilkę sobie niszczą i my nic nie zrobimy. Dobra, strzelamy, no niestety nie wchodzi, więc przerzućmy się na to, na co czekaliśmy, czyli po prostu dojeżdżają ósemki i my teraz tą artylerią możemy sobie zrobić G, dzięki czemu widzimy, jak pocisk tutaj będzie nam leciał, ale ja jakoś wolę grać z tej kamery. No Kaliban sobie tutaj pięknie strzelił, pytanie, czy będzie podjeżdżał, T34 będzie podjeżdżało, strzelamy sobie, no i niestety uszkodzenie krytyczne. To jest też ten problem, jeżeli gramy kopytkiem na wyższe tiery, czyli na ósemki. To już jest dla nas takie są pancerze nieraz, że ciężko będzie nam je przebić, ale za te 90 jesteśmy w stanie sobie, tak jak widzicie, poskubać, jesteśmy sobie w stanie postrzelać, zwłaszcza że, tak jak mówiłem, jest to dość szybko strzelna artyleria. Te pociski co prawda troszeczkę lecą, ale tak jak widzicie, można sobie na fajnie poklikać. I głównie to ja używam tej artylerii, jak naprawdę mi jakaś bitwa nie wyjdzie, dość mocno się zdenerwuję, to sobie po prostu taką biorę, żeby sobie gdzieś tam damage porobić. Zwłaszcza jeżeli właśnie jakaś artyleria mnie sfokusuje, tak jak ja teraz fokusuję tą fałkę z tą drugą artylerią. Zobaczcie, że ten kolega naprawdę ma przerąbane życie, my go tak naprawdę skupiemy po te 100, ale skupiemy go często i nie jest to dla niego na pewno nic miłe.
I kolejny strzał, no taki kolega się wycofa, więc no my nie zadamy uszkodzeń. Jeżeli chodzi o naszą penetrację, to mamy tutaj zaledwie 28, więc jedynie trafienie w pokrywy silnika, jakiś mało opancerzony cel może nam tutaj dać przebicie. A jeżeli chodzi o splasha, to jak mogliście zobaczyć 2,2 metra, więc tak naprawdę byśmy musieli trafić praktycznie centralnie albo nie zadać uszkodzeń wcale. Ewentualnie jakiś czołg taki by musiał być lżejszy, bo zobaczcie, blisko spadają te pociski, ale one tego splasha nie mają. No i jeżeli mamy bitwę taką jak ta, że nasza drużyna wygrywa, przeciwnik został już tylko w tym miejscu, no to nie jest to jakieś skomplikowane, tak? Czyli po prostu sobie stoimy i klikamy. Tak jak widzicie, ja jeszcze źle klikam, bo nie przewiduję tych ruchów przeciwników, a to też nie zawsze jest takie łatwe. Teraz się pięknie zjadą i rozjadą w momencie, kiedy nasz pocisk spadnie, oczywiście. Ale właśnie kopytkiem często musimy się przestawiać, jeżeli bitwa gdzieś tam nam ucieka. Jeżeli my byśmy poszli na drugą stronę, to zapewne by tak było. Dość szybki ten Kaliban. Nie powiem, że nie, dość szybko się zbiera. No i teraz ja już nie mam nikogo przed sobą, więc ciężko było mi się tutaj wybronić. Więc musimy sobie gdzieś tam powoli uciekać z tej pozycji, no bo jak wiadomo, no my artylerią raczej nie chcemy przyjmować szturmu, raczej chcemy sobie właśnie stać gdzieś z tyłu, sobie strzelać po prostu. No jeżeli nas tak rzuciło na te ósemeczki i nie trafiamy, to nie ma co się spodziewać jakiegoś dobrego wyniku. Zobaczcie, strzelam sobie bez celowania, tylko po to, żeby sobie gdzieś tam wystrzelić, bo wiem, że ten mój czas skupienia do takiego pełnego celownika i tak zajmie mi mniej więcej tyle, co przeładowanie, więc mogę sobie na takie coś pozwolić, że po prostu taki strzał się odbywa. No ten kolega w tym Kalibanie naprawdę ma bardzo dużo szczęścia i wyczucia do tego, kiedy się ruszyć, a kiedy się nie ruszać, bo jeżeli ja tylko skupię na niego, to on nagle zaczyna sobie podjeżdżać. No teraz już tutaj mocno ciśnie do przodu. My sobie do niego tutaj strzelimy. No niestety nam to nie wchodzi, druga artyleria też nie trafia. No więc tym Kalibanem można powiedzieć, że ma jakąś tarczę wręcz przed nami, no bo te dwie artylerie, żeby do niego strzelały i żadna nie jest w stanie mu zadać uszkodzeń przez bardzo długi czas. A tak naprawdę widzieliście, że była fałka, czyli jakiś tam wolny czołg, to momentalnie to HP wytracała i to bardzo, bardzo szybko. A tutaj no właśnie, taki Kaliban, który troszeczkę jeździ, troszeczkę się porusza, no i już są wtedy dość duże problemy, żeby go trafić. No w Sturer Emila nie dostrzelimy, ten kolega może nam podjechać na dość blisko, więc ja jednak wolę się przestawić. Też troszeczkę bardziej tak, żeby być bezpiecznym i troszeczkę tak, żeby mieć lepszy zasięg strzału na te inne pojazdy. No bo jednak jeżeli one się teraz będą świeciły, to my chcemy mieć możliwość zadawania uszkodzeń, a nie tam gdzieś czekania sobie na to, co się wydarzy, więc po prostu podjeżdżamy sobie gdzieś tutaj pod środeczek. Dzięki temu już większy obszar mapy jesteśmy w stanie pokryć.
Ja sobie skupię raczej tutaj, widzę, że to Cheeto podjeżdża. Ten Kaliban może stać sobie gdzieś tutaj za tą skałką. Widzimy, że ich artyleria się wyświeciła, no ale my nie będziemy sobie nawet próbować do niej gdzieś tam strzelać. Kopytko, mimo tego swojego małego zasięgu, może robić naprawdę ogromne uszkodzenia i może naprawdę szybko się przemieszczać, co też jest nieraz zaskakujące dla przeciwników. No teraz ten Kaliban dostaje za 42, więc można powiedzieć sobie, no po co grać takim czołgiem, który strzela za 40 w ósemki. No właśnie, to trzeba już sobie polubić, że czasami strzelamy za 40, czasami strzelamy za 300 tak naprawdę, bo to różnie z tym wszystkim bywa. Pytanie, co teraz ten kolega w Kalibanie będzie chciał zrobić, ale raczej będzie chciał sobie uciec. No właśnie, i zobaczcie, już 120, 130, jeżeli takie pociski nam wpadają, to tak naprawdę to te 10 sekund, pomyśląc o tym, że jesteśmy czołgiem nieuchwytnym dla wroga, czyli jesteśmy po prostu gdzieś schowani daleko, to mimo wszystko jest to dość denerwujące, bo mniej więcej taki ma zamysł ten czołg według mnie, czyli po prostu denerwować swojego przeciwnika. Bo zobaczcie, ja sobie mogę teraz szybko podjechać, bo widzę o tym, że nie mam zasięgu. I sobie szybciutko podjeżdżamy, ten zasięg się już tutaj tworzy. My możemy sobie teraz na spokojnie poskupiać. Wiemy o tym, że ten przeciwnik nie zginie w sekundę, więc nie ryzykujemy jakiegoś tam strzału na nieskupionym celowniku. Aczkolwiek moglibyśmy, tylko sobie możemy strzelić nawet na ślepo. Ten nasz czas przeładowania nie jest na tyle długi, żebyśmy sobie takich strzałów też nie mogli oddawać. Co prawda niefortunnie zaświecił się za chwilkę nam Super Hellcat, ale powiedzmy sobie też, że to nie jest jakiś tam duży, duży problem. No tutaj widzicie, splashyk za 6, nieraz takie się trafiają, że gdzieś tam jednak te uszkodzenia ze splasha wejdą, aczkolwiek ja bym się na to nie nastawiał. Raczej coś takiego się często nie zdarza. No teraz myślałem, że ten Super Hellcat się szybciej cofnie. No niestety, jeżeli te czołgi są w takiej pozycji, to może warto by było lepiej strzelać do tego AMX-a, żeby gdzieś tam sobie te uszkodzenia robić. Strzeliłem to tak, bo już nie miałem gdzie się przesunąć, te moje widełki się skończyły. No ale właśnie, jeżeli taki czołg jest ustawiony bokiem bądź tyłem, to już wtedy te nasze strzały mogą być dużo, dużo fajniejsze. No jeżeli tutaj to weszło dobrze, no za 170, więc widzicie, mimo tego, że my zadajemy mało uszkodzeń na strzał, nie wydaje się, żebyśmy jakieś duże wartości sobie robili, to te 1000 uszkodzeń już praktycznie sobie tutaj mamy. No bo będzie te 1000, te 980 można sobie powiedzieć. Więc nastrzeliliśmy się dużo, więc można powiedzieć sobie, że nie ma czegoś takiego, co te artyleria zwykle w sobie mają, czyli po prostu strzelimy, czekamy te 20, 30, 40 sekund na to, żeby oddać sobie kolejny strzał, tylko jednak tutaj sobie dość szybko jesteśmy w stanie strzelać, więc no nie jest to taka artyleria, gdzie powiedzmy sobie jesteśmy długi czas nieaktywni albo długi czas czekamy, no bo nikt nie lubi na pewno w takich artyleriach Strzelić sobie w jakiś czołg, nie trafić go, czyli tak jak my tutaj dużo strzałów Kalibana nie trafialiśmy, nie trafiamy go i potem przez następne 40 sekund siedzieć i się patrzeć na to, czy gdzie możemy strzelić i skupić i tak dalej. Wiadomo, jeżeli trafimy, to trafimy powiedzmy za te 400, 500, 600, no ale znowu ten czas oczekiwania na kolejną bitwę, na kolejny strzał jest bardzo długi, więc jeżeli nam nie wejdą w takiej bitwie 3-4 strzały, to już jesteśmy strasznie poirytowani. To na pewno nie jest dla nas miłe ani dobre dla zdrowia. Ale grając sobie takim kopytkiem na odstresowanie, no nie wejdą nam te 3-4 strzały, ale to jest taki sam czas, jakby nam tam po prostu załadował się jeden pocisk na tych wyższych tierach. Więc no jednak to daje nam duży margines błędu do tego, żeby sobie gdzieś tam postrzelać. Wiadomo, że najlepiej było, jakby każdy pocisk nam tutaj wchodził z damage'em i najlepiej jeszcze, żeby przebijał, no ale to by była bitwa idealna. A takie bardzo rzadko się nam zdarzają. Oj, przepraszam za to. Troszeczkę zakręciło mnie w nosie. I teraz tak. Gdzie my chcemy sobie pograć? Bo teoretycznie moglibyśmy stać w bazie. No to już nie jest taka oczywista, powiedzmy sobie, oczywiste miejsce. Nie jest to takie oczywista mapa dla nas, no bo jednak tutaj już te przestrzały są troszeczkę, troszeczkę gorsze. Oczywiście ja bym mógł stanąć sobie gdzieś z tyłu, bo jeżeli mamy jakiś słaby zasięg na artylerii, to zobaczcie sobie, że jeżeli połączymy sobie G tu, to widzimy praktycznie mapę bardzo, bardzo mocno z góry. A jeżeli podamy sobie ją tu, no to ona się automatycznie bardzo mocno obniża. To jest nasza trajektoria lotu naszego pocisku, czyli po prostu jeżeli cel jest na granicy naszego zasięgu, to jesteśmy w stanie strzelać do niego praktycznie za kamyki, więc no to też jest jakiś tam plus i to tam gdzieś taki przedsmak nam daje tylko Conquerora, który też ma problemy z zasięgiem i też ma nam taką wrzutkę, żeby gdzieś tam sobie na tą górę strzelić, żeby za jakiś kamień sobie strzelić. Tutaj długo się nic nie wykrywa. KW1 już poza naszym zasięgiem, tutaj dopiero fałeczka sobie gdzieś się pojawia. No ja sobie teraz tutaj poczekam, aż sobie skupimy na tego kolegę. On raczej nie będzie miał gdzie od nas uciec za bardzo. Skupimy mu tutaj na tylną pokrywę silnika, oddajemy ten strzał i tak naprawdę czekamy. No i wchodzi za te 121 i teraz jest największe pytanie, czy kolega jest w stanie naprawić gąsienicę, a jeżeli tak, czy jest w stanie zrobić to na tyle szybko, żebyśmy my go nie złapali ponownie. No i tutaj wygląda na to, że kolega nie ma zestawu naprawczego, albo nie ma też dobrej załogi, no bo jak widzieliście, ten strzał znowu nam wszedł. Powtarzamy tą kolejną próbę. No tutaj już mogło to być na granicy tego jego czołgu i po prostu mógł być już to strzał gdzieś tam, który jednak upadł koło niego, mimo tego, że on tam gdzieś tą gąsienicę miał dalej zniszczoną. No tutaj to będzie ciężki strzał dla nas na pewno.
Ale sobie takowy oddamy. No nie trafiamy, mówi się trudno. Czasami takie strzały będą. A tutaj mamy AT2. No AT2 dobrze opancerzony, tak naprawdę niszczyciel czołgów, który właśnie może sobie grać w pierwszej linii, a my możemy go tak naprawdę tylko poskrobać. No ale poskrobmy sobie go, jeżeli tylko jest taka możliwość, to dlaczego by sobie nawet za te małe wartości nie postrzelać, bo tak jak widzicie, zadaliśmy mu chyba 60, ale AT2 jest o tyle wolnym pojazdem, że raczej nam nie ucieknie. No widzicie, gdzieś w bok gąsek może wejść sobie naprawdę, naprawdę fajnie, tylko my na pewno musimy uważać na to, co się dzieje, bo jeżeli ten kolega nam pada w Firefly'u, no to my niestety musimy się wycofać, no bo nie mamy już żadnych czołgów tu koło nas. No on za chwilkę sobie tak naprawdę padnie. Jeszcze jeden strzał oddamy sobie w AT2. Właśnie, poleciała pesteczka, kolega dostał za 49, no tylko za 49, ale to zawsze jakiś tam damage. No i w tym momencie już musimy niestety uciekać, no bo te czołgi za chwilkę nam tutaj wyjadą, tak jak widzicie, i byłyby dla nas dużym zagrożeniem. No niestety, jeżeli mamy czołgi ciężkie, które kampią sobie na pozycji snajperskiej i będą się próbowały strzelać z tymi swoimi ruskimi działami w czołgi, które sobie podjeżdżają na wieżę. Życzę powodzenia. Mam nadzieję, że koledzy zrobią dobry wynik. My na pewno możemy się przestawić gdzieś tutaj wyżej i zacząć sobie po prostu grać tą drugą stronę. Jakoś nam to nie przeszkadza, że te czołgi nam podjechały, tylko trzeba pamiętać o tym, że nie stoimy na krańcu mapy i musimy reagować na to, co się gdzieś tutaj nam wokół nas dzieje. Tutaj kolega dostał piękny strzał i już do garażu został wysłany. <clears throat> Teraz chcemy właśnie, żeby nam ta strona się najbardziej świeciła. Nie chcę się wychylać na tego Jocha, bo wiem, że on jest siódemką, czyli z nim teoretycznie jak będę walczył, będę dostawał więcej expa. To jest prawda, że strzelając w wyższe tiery dostajemy sobie więcej expa, ale wiem też o tym, że jeżeli strzelam w szóstki, to one mają mniejszy pancerz i te moje pociski mogą zadać więcej obrażeń, a mniej więcej na tym to mi tutaj by zależało. No niestety tutaj mogliśmy dobić kolegę, ale nasz super sojusznik stwierdził, że a po co patrzeć wokół siebie, jak można sobie po prostu jechać do w końcu jest czołgiem ciężkim, więc nie ma jakichś tam dużych problemów dla niego, żeby nas przepchnąć. No a niestety nasz celownik się przez to popsuł, no i nie mogliśmy dokończyć sobie tej fałeczki. No i teraz niestety też nam gdzieś tam nie wchodzi, ale mam nadzieję, że jeżeli ten nasz kolega w Jacksonie się by tutaj wychylił, no to my już do niego jesteśmy sobie w stanie dość potężnie strzelać. Tylko pytanie, czy my nie będziemy pierwszą osobą, która będzie go właśnie sobie wykrywała, bo to by było dla nas dość niemiłe. Na szczęście nie, na szczęście ktoś go świeci i on nas jeszcze nie widzi. My sobie skupimy na spokojnie do samego końca, a jednak nas już widzi.
To było dość dziwne, że najpierw nie dostaliśmy spota, kolega sobie tylko stał, no i niestety dostajemy tutaj sobie piernicz, no troszeczkę za agresywnie, chciałem dać tam jeszcze jedną pestkę, niestety tak się zdarza, no ale powiedzcie mi, czy to jest normalne, że mamy szóstkę, która gra na siódemki i ma też piątki naprzeciw siebie i sobie stoją koledzy tutaj i nie wiadomo co robią, no ale <clears throat> mówi się trudno, przejdźmy sobie do garażu. No i jesteśmy sobie w garażu, tak jak widzicie, no zrobiliśmy sobie tutaj te 800 uszkodzeń, aż moje oczy odmówiły posłuszeństwa. Zrobiliśmy sobie te 809 uszkodzeń, czyli po prostu w tą AT2 nawchodziło nam dość fajnie. W ogóle ten T150, który tutaj grał z nami na półeczce, no KW coś tam nastrzelało, powiedzmy sobie szczerze. No ale właśnie, my w to AT2 dość mocno sobie tutaj zaczęliśmy sobie strzelać, no i te 300 uszkodzeń nam tu weszło w tą fałeczkę za 200 i w tą drugą fałeczkę za 136, więc coś tam sobie postrzelaliśmy, dużo tym razem na ślepo. No ale przejdźmy sobie do trzeciej, ostatniej bitewki z tej naszej zabaweczki, bo tak trzeba sobie ten czołg nazwać. Jest to typowa zabawka, no chyba że ktoś expi sobie linię do Conquerora GC, to ja wam powiem tak, że z tą artą mam najlepsze wspomnienia, jeżeli chodzi o całą linię, o expienie tego wszystkiego. Jest to dość mobilna artyleria, dość taka, bym powiedział sobie, specyficzna, bo mamy też Crusadera SP, który, tak jak widzicie, jest tutaj już obok nas. Co ciekawe, Crusader SP szybciej jeździ do tyłu niż do przodu, więc tą artylerią można sobie uciekać na wstecznym i próbować strzelać do przeciwnika, który nas goni. To takie dość, taka, można powiedzieć sobie, ciekawostka, jeżeli ktoś tej linii nigdy nie ruszał, to może być to dla niego zaskoczenie, że tą artylerią raczej jeździmy do tyłu i pewnie kolega, patrząc na to, że wbija sobie chyba 3 mołe, bo ma już 2, to też będzie pewnie cofał sobie tym czołgiem, a nie jechał do przodu. Tak jak widzicie, przód jest w tą stronę, tak jest ten czołg ustawiony, no właśnie, widzicie, kolega jedzie do tyłu, bo tak po prostu ma lepiej, tak po prostu jest dla niego szybciej. My sobie raczej wjedziemy tutaj gdzieś w krzaczki, <clears throat> nie będziemy się pchać gdzieś bardzo, bardzo do przodu, raczej po prostu sobie ustawimy się nawet tutaj. To też powinna być dla nas dobra pozycja, bo już mamy te zasięgi, powiedzmy sobie odpowiednie, jak ktoś by chciał sobie grać tutaj, to jesteśmy w stanie do niego strzelać, jeżeli ktoś by sobie chciał grać tutaj na tych nasypach, również jesteśmy w stanie do niego strzelać. No tutaj niestety już nie dostrzelimy, chociaż na takiej granicy zasięgu gdzieś coś tam byśmy mogli sobie podziałać, no i tutaj też szans nie ma, więc raczej nastawiamy się na to, że gramy sobie miasto, więc po prostu będzie trzeba sobie tutaj postrzelać. Znowu mamy losowanie na ósemki, nie ma losowania na takie niższe tiery, A to też by było dość ciekawe do pokazania, żeby właśnie gdzieś tam takie czwórki pokazać, bo ten czołg potrafi rzucić na czwórki. No i wtedy możecie się spodziewać, że taki czołg na czwórkach, który strzela co 10 sekund z nieba, a jest w stanie strzelać sobie naprawdę za 400, no to już może być pogrom i to taki dość duży dla takich czwóreczek. No on po prostu potrafi je masakrować, że no tam potrafią strzały wchodzić z przebiciami, potrafią te strzały być bardzo, bardzo bolesne dla przeciwników. Tutaj zobaczcie, trafiliśmy sobie tak naprawdę pod czołg, czyli gdzieś tutaj, i przez to, że ten pancerz na podłodze jest bardzo, bardzo słaby, to byliśmy w stanie zadać sobie dość dużo uszkodzeń. Ten strzał też nie jest centralny i szczerze Wam mówię, zadaje więcej niż ten, który by wszedł centralnie, bo jeżeli byśmy ten czołg trafili centralnie, no to raczej ten pancerz <clears throat> dość mocno by powstrzymał sobie ten nasz pocisk i tam byśmy strzelili sobie powiedzmy za 20 bądź za 0. Raczej nie spodziewam się jakichś dużo większych wartości. A takim strzelaniem pod czołg byliśmy w stanie zadać sobie naprawdę sporo uszkodzeń, jak na to, że strzelamy sobie do tej siódemeczki. No raczej takich strzałów nie ma co strzelać, bo to raczej nie ma szans na to, że gdzieś sobie te uszkodzenia zadamy. Teraz już tutaj jakieś tam szanse były. No za 7 uszkodzeń. Sami możecie sobie odpowiedzieć, czy warto było taki strzał oddawać, czy jednak jest to dość takie strzelanie sobie można powiedzieć nawet za 0. Tutaj w bok wieży pięknie wchodzi za 130 i zobaczcie, ten Joch stoi za budynkiem i on nie wie, co się dzieje, no bo jak to jest, że on stoi za budynkiem, a artyleria go wyjmuje. No ale tak to właśnie bywa z tym naszym FV-kiem. Czy jesteśmy w stanie za takie budynki sobie strzelać i powoduje to, że no przeciwnik ma dość duże problemy wtedy. Ten kolega będzie sobie podjeżdżał. Pytanie, czy on chce grać sobie bardziej to, ale widzę już, że bardziej sobie podjeżdża w tą stronę i bardziej będzie chciał sobie tutaj pograć niż tam gdzieś z tyłu. No my tutaj przestrzał może nas nie jest idealny. Widzę też, że ta lewa strona nam pada, to nie jest dla nas dość miłe. A i myślałem, że kolega sobie dojedzie. Niestety nie dojechał. Raczej on będzie się bił w tej pozycji z tym Tigerem. Bo tak mniej więcej łapią na siebie przestrzały, ale wydaje mi się, że i tak powinien on wygrać. Jednak to jest dość dobry tier. No niestety widzę, że ma dość duże problemy z tym, żeby gdzieś tam tego Tigera sobie poskładać. Ten Tiger się fajnie chowa. Kolega nie chce podjechać. Nasza lewa strona się utrzymała. No my tak naprawdę mamy problemy z tym, żeby gdzieś w takich miastowych mapach robić sobie jakieś fajne uszkodzenia. Oczywiście mógłbym tam strzelać na lewo, jeżeli bym tylko sobie tam podjechał, to gdzieś tam też by był pomysł. Skorpionik to jest bardzo fajny cel dla nas oczywiście, no bo nie ma on pancerza. Nawet taki strzał bym się pokusił na ślepo, znaczy na bezcelowanie, ale nie za bardzo wiem, jak on chce się poruszać. To nie jest dla nas niczym fajnym, no bo jeżeli nie jesteśmy w stanie przewidzieć żadnego ruchu od naszego przeciwnika, no to może być dość ciężko, jeżeli chodzi o te uszkodzenia. Moglibyśmy sobie przejechać na drugą stronę, tylko troszeczkę się obawiam tego Skorpiona, że będzie on w stanie gdzieś tam nam zaszkodzić.
No bo jednak mimo tego, że jest to czołg bez kamuflażu, bez pancerza, to on ma bardzo dobry kamuflaż i to może być dla nas problematyczne w tym względzie, że on nas wykryje, strzeli do nas, no i wtedy my wiadomo, prawdopodobnie lądujemy w garażu, te 315 HP. No powiedzmy sobie szczerze, nie jest niczym, co jest w stanie przyjąć jakąś większą liczbę strzałów. Taki jeden tak naprawdę nas tutaj wykańcza. Tutaj widzę, że ten Tiger ma dość duże problemy. My też nie mamy jak za bardzo sobie gdzieś pusznąć. Niby wygrywamy, ale te wszystkie flanki są gdzieś, powiedzmy sobie, dobrze zabezpieczone przed tym, żeby gdzieś tam sobie podjechać. Możemy sobie pocelować tutaj w tego super trafika. O, te lighty zwykle tutaj grają dość długo i po prostu stąd nie odjeżdżają, więc to jest jakieś tam też dla nas dobre miejsce do strzelania. Kolega będzie sobie podjeżdżał, więc dajmy sobie tutaj ten strzał. No, zdążył się wycofać. Pytanie, czy ma już perki na to wykrywanie dźwiękiem, czy jest w stanie to zauważyć, czy po prostu gra sobie tak jak ja nieraz na słuch. No i kolega będzie się tutaj nam kręcił. Strzelanie do lightów nigdy nie było łatwym zajęciem. To ja widzę, te lighty jednak się dość szybko poruszają, dość często zmieniają swoją pozycję, no chyba że jakiś light wjedzie do krzaczka, stanie i nagle uważa, że jest niewykryty, a jeszcze gdzieś tam robił to na spocie, no to wtedy taki light jest łatwym kąskiem. Niestety w takich konfiguracjach, gdzie kolega jeździ przód, tył, to nie jest nam tak łatwo sobie to przewidzieć, gdzie to może być. No i te nasze strzały, tak jak widzicie, kończą się mniej więcej w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie go sobie utrafić. Spójrzmy na to Hori. No to Hori teoretycznie moglibyśmy sobie postrzelać. Możemy sobie nawet włączyć autoaima, żeby gdzieś tam sobie te przestrzały łapać. No i widzicie, że już jesteśmy w stanie tam sobie strzelić. Nawet prawie trafiliśmy. Tylko no niestety nasi już teraz dociskają to Hori, więc my tutaj tego przestrzału sobie bardziej nie złapiemy. Ten czawik się wycofuje, ale też te przestrzały gdzieś tam nam znikły. No i tak naprawdę musimy sobie podjeżdżać. Ta bitwa raczej nie będzie dla nas jakaś super z tego względu, że my bardzo mocno wygrywamy, a jednak artylerię wolą, kiedy te bitwy są dość mocno wyrównane. No wtedy jesteśmy w stanie coś zrobić. Teraz już jesteśmy na, można powiedzieć sobie, przestrzeni, gdzie jesteśmy w stanie dostać spota, więc troszeczkę sobie ryzykujemy. No ale niestety czasami sobie trzeba podjechać na taką odległość, no bo my gdzieś na taką odległość tego maksymalnego spota sobie strzelamy, więc ciężko jest też, żeby czasami nie ryzykować. No jeżeli jest mapa, gdzie mamy otwartą przestrzeń i nie da się po prostu gdzieś tam być cały czas za osłonami, no to trzeba się liczyć z tym, że gdzieś tam jednak możemy tego spota trzymać i możemy szybko dość wyparować. Ten Skorpion, jeżeli by stał tutaj na spocie, to my jesteśmy bardzo fajnie nim zainteresowani, żeby on jednak te pestki od nas sobie zbierał. No to nie wchodzi, kolega wyjeżdża i tak naprawdę taki dobra szansa na większy damage dla nas tutaj już sobie, można powiedzieć, znikła. No właśnie, bo kolega Automatycznie został wysłany do garażu. Tutaj mamy te 3-4, które jesteśmy w stanie sobie dość fajnie strzelić w tył. Niestety powiem Wam szczerze, że jeżeli ta bitwa tak wygląda, to wątpię, żebyśmy tutaj zrobili choćby jeszcze jeden bądź dwa strzały. Po prostu te czołgi bardzo szybko spływają. Ten kolega gdzieś tam nam uciekł. Pytanie, czy on dostał jakimś splashem, czy nie. No ale tak naprawdę ja nawet nie wiem, czy nasz pocisk zdąży tutaj dolecieć, czy po prostu ktoś go zniszczy. Zdążył dolecieć, więc jeszcze ten jeden strzał nam tutaj wchodzi. No i mamy te 551 uszkodzeń widocznych. Czy trafiliśmy coś na ślepo? Szczerze wątpię. Raczej w tej bitwie po prostu był ten wynik gorszy. No i tak mniej więcej prezentuje się to nasze kopytko, czyli po prostu sobie gdzieś tam stoimy w jakichś krzaczkach, gdzieś tam podjeżdżamy, coś tam gdzieś robimy. No jakiś tam jeden strzał nam wszedł po prostu, czego w tego jocha. I to gdzieś tak sobie po prostu kąsamy. No nasi tutaj się popisali dobrą bitwą, nam poszło troszeczkę gorzej, ale tak mniej więcej prezentuje się to kopytko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, zostawicie jakiegoś suba, a już mogę zapowiedzieć, że w przyszłym odcinku zajmiemy się tutaj naszą E3, bo też o nią prosiliście, więc ona już jest gotowa. Więc przyszły odcinek jutrzejszy zapewne pojawi się ze trójki. Ja za dziś Wam bardzo serdecznie dziękuję. Do następnego. Cześć.